Cześć, tutaj Mateusz. Dzisiaj chcę podzielić się z Tobą pięcioma zwrotami, e, które możesz użyć na rozmowie kwalifikacyjnej po angielsku i na pewno pomogą Ci ją dostać, tak więc zapraszam. E, Uwierz albo nie, ale ja też kiedyś starałem się o pracę i miałem rozmowę kwalifikacyjną i część z niej, z tej rozmowy była właśnie po angielsku. Pamiętam, że to była zewnętrzna rekruterka, która rekrutowała do korporacji. E, No i w pewnym momencie przeszliśmy sobie na tą rozmowę po angielsku i no był trochę stres, bo nie przygotowałem się do tego, trochę poszedłem na spontanie, jak to większość z nas robi, ale dzisiaj chcę pomóc Tobie, żebyś nie miał tego stresu, żebyś przygotował się i żebyś miał w zapasie e, już kilka takich zwrotów. Tak więc pierwszy zwrot to jest wtedy, gdy opowiadasz o e, swojej poprzedniej pracy, o jakimś doświadczeniu i możesz powiedzieć: In my previous job I was responsible for, czyli w poprzedniej pracy byłem odpowiedzialny za coś. In my previous job I was responsible for. I mówisz na przykład responsible for e, programming, responsible for selling, for talking to clients. Więc w tym y, ten zwrot pomaga ci rozpędzić się, żebyś potem mógł zacząć mówić o swoim doświadczeniu, o projektach, które prowadziłeś, o tym, co robiłeś, jakie miałeś trudne sytuacje, jak je przezwyciężyłeś. Tak więc to był pierwszy zwrot. Drugi zwrot to wtedy, kiedy mówisz trochę o swoim e, wykształceniu. Możesz powiedzieć I studied at the University of Warsaw albo w jakimś innym miejscu. Więc chcesz opowiedzieć trochę o swoich studiach, może o projektach, które już prowadziłeś na studiach, e, gdy dopiero zaczynasz e, gdzieś tam swoją karierę, więc możesz dodać i rozwinąć właśnie ten zwrot. Trzeci zwrot e, to I worked for I B M as a Java developer. Więc możesz wtedy powiedzieć, dla kogo pracowałeś. Pracowałem tutaj dla I B M jako, e, jako programista. Możesz wymienić y, nawet kilka firm, y, kilka swoich stanowisk y, i wtedy możesz nawet połączyć to, co mówiliśmy wcześniej, że byłem odpowiedzialny tam za coś. I was responsible for i mówisz dalej, jak to by wyglądało. Czwarty zwrot to I have one year experience as a salesman, czyli mam rok doświadczenia jako sprzedawca albo as a developer, as a software engineer, as a tester and so on. Więc wtedy mówisz sobie po kolei dalej, dalej te wszystkie, mm, wszystkie zawody, jakie wykonywałeś, te wszystkie może twoje funkcje, jakie miałeś. Więc to jest przydatny zwrot, gdy opowiadasz właśnie o swoich osiągnięciach w pracy, o tym, co robiłeś, kim byłeś, jak długo to robiłeś i e, możesz to dalej rozwijać. Piąty zwrot e, to jest I think I'm the right choice for this job because I know how to. Trochę długi zwrot, tam wszystkie je będziecie mieli w opisie, e, tak więc możecie sobie sprawdzić. Zachęcam też do tego, żebyś e, sobie przeczytał je wcześniej, powiedział na głos, w ten sposób też przełamujesz tą e, barierę w mówieniu i uczysz się też lepiej tego na pamięć. Więc jestem dobrym kandydatem na tą pracę, e, ponieważ wiem, jak coś zrobić. I know how to mm, i możesz powiedzieć, przezwyciężyć jakiś problem, e, pokonać coś. Wiem, jak coś zaprogramować, jeśli jesteś programistą, e, więc polecam to pytanie. I szóste pytanie, szósty zwrot bonusowy to jest I'm sorry, could you please repeat the question? Więc czasem jest tak, że zapomnisz albo jesteś w takim e, amoku, stresie, że nie do końca pamiętasz, co, y, jakie pytanie padło, albo zamyśliłeś się i już sam nie wiesz, co masz powiedzieć. Więc teraz, wtedy dobrze trochę tak przerwać tą rutynę i powiedzieć, że przepraszam, czy, czy, czy możesz powtórzyć jeszcze raz to pytanie. Więc y, zachęcam, żebyś sobie przeczytał je na głos, spróbował sobie sam odpowiedzieć, co ty byś powiedział w takiej sytuacji. E, I dzięki bardzo za dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji kanału na YouTubie, e, do zostawienia lajka pod tym filmem. Jeśli masz jakieś pytania, możesz się ze mną skontaktować, więc dzięki bardzo, miej dobry dzień. Cześć.